To siemanko, z tej strony Lisek, zostawcie subika, łapę w górę. Dzisiaj gramy z kuzynem milskib. Polecam was subskrybować
Siemanko. Też nagrywam teraz odcinek, widzowie.
tego kanału milskib. I oczywiście tak, i zasubskrybować mój i Milskiba kanał z dzwoneczkiem.
Link będzie w opisie. No i no to się
I wszystko, nie będziemy się odzywać. No. Jest. Sitonowałem go. Teraz znowu go sitonuję. To co on robi, widzicie to?
I się jak widzicie, Milski wygrał jedną rundę, ja wygrałem 6.
Gdzie ty jesteś?
No, więc jakby lecimy dodać do znajomych, chętnie zagram z moimi widzami. No więc będzie seria Minecraft Hardcore, tylko czy nie będzie, bo nie mogę, coś mi się psuje. Tylko będzie Fortnite, Brick Rigs lub BeamNG Drive lub Roblox, co chcecie, wybierajcie w komentarzach. Oczywiście, sorry, że tak słabo mnie będzie słychać, albo nie mam słuchawek, bo jutro dostaję nowe rano, co kupiłem i to powinno się dostarczyć. Mad Dogi, już będzie ekspert, no i powinno być dobrze.
Dobrze, widzowie, jeszcze dziś tak.
Jest finałowa runda, na kilofy, bez budowania.
Po prostu.
Oczywiście, no.
Pod piekło zostało skończone.
No jak widzicie, teraz jest u mnie odcinek, bo on spał u niego 10 minut. Tyle będzie odcinek
Dawaj na kilofy, na kilofy.
tak, z Robloxa będzie.
Dawaj może dzisiaj jeszcze Robloxa.
Tak, dzisiaj będzie Roblox, tak, tak o godzinę 15:40 będzie odcinek z Robloxa.
Wow, ale ci jadę, ale ci... Jeden kill, widzowie, widzicie? Ale jestem pro, co nie?
No, będzie tak o 15, 16 odcinek kolejny.
Ale jest 15, 27.
No, a to szybciej, to jeszcze nie wiem.
A, ale
Dam wam opis kanału Milskib i on też da opis do mojego kanału, więc jakby to możecie dać subika.
co się dzieje? Aha, widzicie widzowie, ale pod puchem zrobiłem. Co ty se kolego? Zbagowałem się, zbagowałeś mnie. Ty. Bardzo mi się to nie podoba. Ty mnie do strefy przytrzymał. Aj, aj.
Tu jest.
<laughs> Dobra widzowie. To co, kończymy?
To już będzie na tyle. Za chwilę będzie odcinek z Minecrafta, czy z Robloxa, dobra. I to zapewnię. A pojutrze.
Więc zaraz się widzimy. Znaczy nie wiem, czy zaraz, nie wiem. Nie wiem, czy uda nam się jeszcze dzisiaj.
To papa! Widzimy się dzisiaj albo pojutrze, albo jutro.
Bo nie wiemy, kiedy się nam odcinek montuje, papa!
Pa.